Dzień dobry. Biegnę. Biegnę do Was, kochani. Witam serdecznie wszystkich ćwiczących i oglądających, słuchających. Zachęcam do ćwiczeń. Budujemy tutaj na moim kanale codziennie. Codziennie. Oczywiście weekendy są przerwy, a tak na dniu roboczym codziennie budujemy nawyk gimnastyki, nawyk lepszego samopoczucia. Budujemy naszą energię życiową. W każdy możliwy sposób, kochani, bo to taka gimnastyka na wesoło. Dzisiaj w tanecznym rytmie jedziemy. Nóżki chodzą. Dołączamy ręce. O, okulary zdejmę. I lecimy. Witajcie dziewczyny, witajcie chłopaki. To ja dzisiaj może od Filipa. Dzień dobry, Filipie. Kłaniam się. Marcinie, kłaniam się. Wszystkim innym panom kłaniam się. Niziutko. I jedziemy. Oddychamy. Na początek wdech, wydech. I lecimy z małpą. A jak jest małpa? Wyrzucamy ręce do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Bierzemy kijek, kochani. Bierzemy kijek. Wdech, wydech wyrównujący. I raz, dwa, raz, dwa. Prostujemy sylwetkę. Zobaczymy, co to za muza przyjdzie. Elżbietko, dzień dobry, bezimienna, witam, witam, bardzo się cieszę, że ćwiczysz. Cieszę się i gratuluję wszystkim, którzy ruszyli. Po prostu ruszyli swoje 4 litery. Tak, kochani, bo to o to chodzi. Chodzi o to, żeby zacząć ćwiczyć. Sylwusiu, pozwól, że cię tutaj przywitam. <laughs> Sylwuniu, kochana. <laughs> I lecimy. I biegniemy. Nóżka w lewo, nóżka w prawo, tak? Nóżka w lewo, nóżka w prawo. Tereniu, dzień dobry. Jak mówię nóżka w lewo, nóżka w prawo, to zawsze ty mi się przypominasz. Także dziewczyny, chłopaki, bardzo się cieszę, bo ćwiczymy wszyscy, bez względu na wiek, gdzie jesteśmy, gdzie mieszkamy, czy to miasto, czy wieś. Najważniejsze, kochani, że mamy Polskę w sercu. A ci, co mają co innego, to ich sprawa. <laughs> Wczoraj się spotkałam z bardzo fajnym stwierdzeniem, że wiecie, czasem tak jest, że ludki się nakręcają tak. Ty, no nie, stara babo, sama stara, ale ty stara babo. No to teraz nie wiadomo, czy to jest takie, wiecie, uznanie tej starości. Jak to było kiedyś w tym kawale, że w jakim wieku? W jakim wieku ta kobieta? No jak to w jakim? Starej krowy, w wieku starej krowy. A ile to taka stara krowa ma lat? No 18 to już taka bardzo stara. Także kochani, tak to jest. O. Dobra, i nóżka w lewo, nóżka w prawo. I wstrząsamy, wstrząsamy. A ja, kochani, dzisiaj się, o, prezentuję bardzo fajne, kolorowe te <laughs> leginsy. Super, nie? No bo stwierdziłam, że jak już tyle ćwiczę, to pora inwestować. Takie fajne ciuszki. Bo to, kochani, właśnie to jest to. Ćwiczymy w domu, w dresie, w czymkolwiek. Nawet w majtkach. Albo bez majtek, no jak jesteśmy. Jak nam pasuje. Ale jak człowieka coś cieszy, to sobie takie kupi. O, jeszcze do tego coś fajne, czy tamto. Dobrze, jak ta muza następna? Uuu. Dobra, bierzemy kijka. Boże, fajne to. I lecimy z kijkiem. Na boki będziemy się teraz, posłuchajcie, stajemy szeroko. Oczywiście, o, kolanka chodzą i... Dun, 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 dun. Mario, dzień dobry. Anno, dzień dobry. Krystyna, dzień dobry. <laughs> Ćwiczymy. Jak już przyszłaś, przyszedłeś na mój kanał, to ćwiczymy. Mnie, posłuchajcie, chłodno. No tak z 8 stopni, nie, może około 10, ale chłodno. Chłodny poranek, ale jak się ruszam, to nie czuję tego. Jest mi przyjemnie, bo to taki jest, wiecie, jak się pływa? Pływa się dobrze w chłodniejszej wodzie. W cieplej to człowiek siedzi i się grzeje.
I jeszcze kilka. I zaraz skończymy tą serię i polecimy z następną. O! Jak ja tu ćwiczę. Aż się dywanik ruszył. Dobrze, i będziemy robić teraz wymachy. O, mi się tu coś rozkręca. Noga na zmianę, prawa, lewa do góry. O! O! Jeszcze chwilunia. Mariola, dzień dobry. Jadwiga, dzień dobry. Terenie. Każda. Wszystkie terenie i każda z osobna. Bożenko, witaj. O! Dobrze, kochani. Kijeczek odstawiamy. Teraz opukiwanko. Także medycyna chińska. Tutaj się ruszamy w rytm, a tu się opukujemy. Pobudzamy te nasze narządy wewnętrzne.
Na festa do fim de semana, no Leblon.
Dobra, teraz wartownicze.
E desencana, passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto.
Minimum 20, 50 też można. Okej. Pod kolanami. Ręka do góry, zgięta w łokciu. Paszki. Piękne niebieskie niebo u mnie. I wrony, są wrony. Jak one się nazywały? Sprawdzałam, rzeczywiście są te białe, są białoszyje, jakoś takie, ale one mają taki biały tułów, czarne skrzydła. Są w ogóle wrony całe białe. No tak już tak dziwnie wygląda.
Ale jakoś nie, moje te dwie wony, co były, co mnie tutaj wspierały na początku, jakby gadały do mnie. A może mi jakąś dobrą nowinę przyniosły wtedy. To jakoś ich tu nie ma. No dobrze. A sroki, kochani. Sroka to przede wszystkim skrzeczy. Ale ze sroką to jest tak, że o, sroka się darła. Jak to moja ciocia mówiła się tej pamięci. <laughs> Ziutka, ciocia Ziutka. O, ale sroka się darła, goście przyjechali. Uff, dobra, lecimy tu. Było znaków kilka. Kocica się myła, tak, goście przyjechali. Jak to było, że jak się przez ucho myje, to chyba tam któreś to facet, a tak to no to kobieta. <laughs> Tam kocice się codziennie myły, no ale wiecie. Okej. Dobrze, kochani. I teraz tak. Jeszcze może tutaj na tym trochę, na klacie. O! I głowa, i szyję. I tu. O, przeciwko demencji i wyrównanie ciśnienia. Dobra, kochani, lecimy. I teraz tak. Kolanko do góry. Raz. I łapiemy. Dwa, żeby przyciągnąć. To. Dobra, jaka muzyka jest, to jest w rytm każdej. Palce tutaj, jak widzicie, biorę kolano do góry i palce u nóg na dół. O, kieruję. O. Także prostuję stopę. Okej. Teraz, kochani, klękamy. I teraz tak. Klęk podparty, noga na bok i siadamy. Widzicie? Zobaczcie. Klęczymy, klęk podparty, obie dłonie, obie ręce wyprostowane. Kolano stawiamy na bok. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Zmiana nogi. Teraz lewe kolano. Raz, dwa, trzy, cztery. Ja się przekręcam, żebyście widzieli lepiej.
I to nie za wiele na początek, spokojnie. Kochani, jak wam się spodoba, to sobie będziecie ćwiczyć w większej ilości. Teraz jesteśmy, klęczymy i noga do góry. Na zmianę. I do góry, i wyrzut. Okej. Jak zaczynamy ćwiczyć nowe ćwiczenie, kochani, spokojnie, spokojnie. Ok, a teraz ramionka. Kółka. O! Się tu mi mikrofon chowa. W mikrofonie się nie chowaj. O. O. Zaraz będziemy głową ćwiczyć. Bardziej szyją ćwiczyć, głową ruszać. Dobrze, kochani, luzujemy ręce, rozluźniamy, tak, rozluźniamy do góry. Patrzymy się wysoko, głowa między ręce i wyciągamy się. O! Ciągniemy, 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 ciągniemy. Uff. I jeszcze raz. Do góry ręce. Uff. A siedzimy, siedzimy. Kolana zgięte na kolanach siedzimy. Zgiętych. Uff. Pupam na stopach. Ok, teraz głowa do przodu, do tyłu i już będziemy kończyć powoli dzisiejszą sesję. A to czwarteczek, jutro piąteczek, kochani. O. O. I teraz uwaga na boki. O, jak trzeszczy, to dobrze, znaczy potrzebne. <clears throat> O. To mam ruszać głową, a w sumie to już cała ruszam się prawie. Że głową, głową, kochani. Głowa chodzi. Głowa w prawo, w lewo. O, i teraz jeszcze kółeczko. Głową na koniec kółeczka.
Sandruniu, dzień dobry. Witam cię serdecznie. Roksolanka, cieszę się, że ćwiczysz. Z każdej duszyczki mojej się cieszę. Dobrze, kochani, i teraz kończymy i zrobimy na koniec, zobaczcie, taki wdech, wydech. Na wydechu robimy ćwiczenie. Kładziemy się, ręce zewnętrzną stroną kładziemy na podłogę, do tyłu i na wydechu głowa do podłogi. No to, że pupa ucieka do góry, to się nie dziwimy. <laughs> I to ćwiczenie dziecka było zamykające. Ja wam dzisiaj wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Tak, oczywiście pokażę, jak wygląda niebo. U mnie kosmosiki. <laughs> Posłuchajcie, lubię te kosmosy. One się nazywają też warszawianki, na nią też mówią. Ale kosmos to kosmos. Piękne, tutaj troszeczkę te jaśniejsze. I kochani, tak wygląda niebo. Tak wygląda niebo. I do jutra, kochani, do jutra.